Siema, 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 z tej strony R.Y.S.I.U i witam was w drugiej części Alicja. Szaleństwo powraca. Tak, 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 jest. Trafiliśmy do krainy jednorożców. Uuuu. Nie! Co? Tu nie ma jednorożców?
Very upsetting journey.
Szkoda.
But I'm rid of Pris, or whatever she's become. At least the place I've landed is somewhat familiar.
Wszystko. Czy to jest kurwa domino?
About time, too, Alice.
Kotek! Kici, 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 kici.
Blasted cat. Don't try to bully me. I'm very much on edge.
Perfect. When you're not on edge, you're taking up too much space.
Czy ja mam między zębami krew?
You're no help at all.
Nie zjesz mnie, prawda?
But you know I can be.
I'll frighten myself when necessary, thanks very much.
Co możesz? Nie?
I was hoping to escape from all that.
Abandon that hope. A new law reigns in this wonderland, Alice. It's very rough justice all round. We're at risk.
Czy ja ma krew między zębami?
You be your guard.
Możecie mi ktoś to wytłumaczyć? Ha? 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 Dolina Łez. Czemu łez? Piękne motylki, co oni pierdolą jakiś kurwa. Piękna, fajna kraina, co oni kurwa od nich... Oj. Co oni od niej chcą? Okej. Okay.
The Black Frog, Alice, I swear, you too.
Skaczesz wspaniale. Serio? Ale... Co to kurwa tam jest? Czy to jest kurwa ptak kurwa z połączenia bykiem? O kurwa! Psst. Jest ty, psst. Uważaj, bo ta gra jest naprawdę dziwna. Nigdy jeszcze nie widziałem ptaka kurwa z głową byka. Uuu, jak miło. <laughs> Wszystko. Ui. Ui. Dawaj, dawaj Alicja, dubel skok. Jest! Jest! To jest to! Jest! Jest! Jest!
If you leap from that table again, Alice, I'll expire.
Jeśli zeskoczę z tego stołu jeszcze raz, Alicja, to weźmiemy ducha jakąś.
You're too times too adventurous, my girl.
Nie mogę spać, czy co? Czy jak spadnę, to mnie zabiją, tak? To na grzybek może.
Ha! Kurwa! A nie, nic mi się nie stało. O dziwo. Co to za wspomnienie, kurwa, było lekko. Co oni pierdolą wszyscy? Weź. Ona to, ale ta, to widać, że jest po grzybach. Patrzcie, kurwa, jakie dupne. Ja wiem, co ona jadła. <laughs> Oczywiście żartuję. Wow! Ale zajebiste. Jeszcze raz. Wii! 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 Dobra, dobra, już kończę, idę. <laughs> Okej. Są many przywołanie wspomnień.
And sky is merely the
Hamoczem, on jest niczym więcej niż ma głębszą.
spongy consistency.
No ja wiem. Wii, ale zajebiste te grzybki. Co to kurwa za przyjście? Bo jakoś kucnąć? Jest. Nie. Ale piękny kwiatek. Czemu oni mówią, że ta kraina jest mroczna i inne takie, jak to jest naprawdę bardzo ładnie i to mi się naprawdę podoba. Wow, psasa. Oj. Drink me. Napij się mnie.
I've been down this road before.
No nie.
Big things in small packages?
Though lacking a bathing costume, a plunge in that pool is in order.
Kto ma się uśmiech? Jak czy ona?
My God, I'm shrinking in this potion. Shall I disappear?
Oh no. But the upside is that while smaller, you can see things that are nearly invisible to your bigger self.
Dobra, wygrałaś, masz szerszy uśmiech. Czemu ty masz krew między zębami?
I get it, quite.
Chyba że ja wiem!
Just the other way round.
To jest ketchup.
Short sight is more than much.
Wszystko jasne. Przepraszam, kotku, niewinienia. Ale kurwa, nie czytałem tego. Przytrzymaj, żeby się zmniejszyć. Co? Ho, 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 ho! Ale zajebista sprawa. He. Co? Czy masz czkawkę? Ona ma czkawkę. Czekaj, Alicjo. Napij się wody. To pomaga. Nie. No to nie. Chciałem pomóc. O, jestem duży. To się tak... Ta, to się mogę zmniejszać.
How small she is, all curled up.
Zajebiście, to idę tu.
She's I'm not hiding her.
Halo, halo, halo. Uuu, grzybol. Ui. Czekaj. Ja. Aha, to jest to miejsce. Aha, to mam pewnie iść tu. Dobra. Halo, halo. Juhu. Czemu to jest niby horror game? Niby horror game. Taki <gasps> jaki dupny ślimak. Uuu. Uuu, kurwa. To ja tu dopiero jestem też mały.
Jeszcze mnie nie widzi. Juhu! Panie ślimaku! Tutaj! Kurwa. Panie ślimaku! Chyba coś zjebałem. No trudno. Tam było jakieś zęby. A, dobra, chuj z tym. Dzień dobry. Bang, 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 bang. Co to kurwa? Zęby? Co mam kurwa zbierać zęby? Czy... Co ja kurwa, wróżka zębuszka jestem, czy co? What the fuck? Nie mogli mi dać jakiś jabłek jak kiedyś w Crashu było, czy coś to... Nie, zbieraj zęby kurwa. Weź miał 100 zębów, będziesz zarobić kurwa 100 dolarów. O, w sumie. W sumie nie no, dobry pomysł. Schowamy to kurwa pod poduszkę, to będzie hajsy a hajsy. Masz sorry, Alicja, nie pomyślałem. Kurwa, ale przerwany kwiat. Grzybek! Jej! O, i to się nazywa jump! Pięknie. Ja kurwa. Co to? Ja wiem, to jest ślizgawka. Kocham ślizgawki. Jej! Wow! Yeah! E? Wow! Golden Zone! No to za to będą mi płacić ekstra. Haha. Yeah. Ale zajebista sprawa. Yeah. Oj, przeszkoda. Ała. Dobrze jest, Alicja, nie przejmuj się. I Golden Zone. Tak je. Kurwa, to krew. Się. To taka krótka. No w Pawłowicach moim większą. Okej, to nie tam. Chciałem iść po krwi. Chyba że to jest ketchup. Wątpię. Ketchup! To był też czerwony. O nie. To coś tu na mnie wyskoczy pewnie.
The vorpal blade is swift and keen and always ready for service.
Kotek! Żarłoczki ostrze, szybkie i ostre. Zawsze gotowe do usług. Co?
I've not come back here looking for a fight.
Really? That's a pity. One's certainly looking for you.
Mam knajfa. Zajebiście. Żarłoczki ostre. Wszystko. Aha. Jeb, jaki ninja style. Wszystko. Łaja! Mogę w powietrzu? Wspomnienie.
Flight or fight implies a purpose.
But flight often just means putting off the fight to another day. Choose your battles wisely, Alice.
Aha, czyli mogę walczyć albo uciekać. Dzięki za radę. Ła, ła, ja, ja, ja. Jakie mam jakieś kwiatki? To tu się trzoda robi. Oh no! Oh no! Is the monster! Podstęp zgniłe! Zgnilec. Zgniłe. Shit. Okej, kurwa. Chodź tu. Chodź tu. Odejdź. Co ja, kurwa? Chodź tu. Ha, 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 ha! A tak. Poczuj mi. Oh yeah. I kto, kurwa, jest the best? To kurwa dwóch nad jednego. Jo kurwa, jaki ninja. Alicja, ty mi się naprawdę podoba.
Ugly, gross, and evil in a single monstrosity.
Haja! O tak, baby. O tak. Alicja. To było piękne. Benefito. Pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie. Alicja. O tak. Wszystko. Jedziemy dalej. Jest. Okulary pana Larry'ego. Okulary dla Larry.
A flower's purpose is simple and immutable.
Istnieje chwilę prosty, więcej.
Human purpose is fickle because it is a slave to memory. Memories must be strictly managed, Alice.
Ząbki! Będzie więcej tych.
Unproductive ones must be eliminated.
Wii, wii. Okej, haja, haja. Motherfucker, chodźcie, wszystkich was potnę. Co? Co? Teraz szybowanie? Ja chuj tak. Alicja, chuj, że masz takie skille. Uuu, lala. Uuu, lala. Pięknie. O kurczę, i to mi się podoba. Alicja. To dla mnie chyba. Wezmę. Okej. Ha, ha, ha. Haja, haja, haja. I co teraz?
Okej, chyba... Nie wiem. A, bo tamtąd przyszedłem, to chyba idę tędy. Lecimy, Alicja, lecimy! Szybuj! Kurwa, to są takie skille, że to chuj. Białe. Oh yeah, oh yeah. Haja, haja. Wszystkim wam pokażę. Wszyściutkim. O tak, Alicjo. O tak, 65 ząbków. I ten nasz ninja styl. Yeah, yeah, yeah. Dzięki ziomeczki za obejrzenie odcinka. Alicja, szaleństwo powraca. Z wami był dla tych, co nie wiedzą. Od tych R do Y do S do I, U, U, czyli Rysiu. I czekajcie na następne odcinki. Mam nadzieję, że się podobało. Jo!